Siemaneczko, siemaneczko, witam was wszystkich w nowej serii wraz z Tanasem.
Elo.
Nazywa się Rolnicy, <laughs> chyba coś, jak ona się nazywa? <laughs>
Rolnicy na Lubelszczyźnie.
No, Rolnicy na Lubelszczyźnie, czy jak to leci? Jak?
Rolnicy w Rosji, gościu.
No, Rolnicy w Rosji, kurwa. Gramy na mapie, to jest, jak ona ta mapa się nazywa? Bo mi ona wypadła z głowy.
Lubelska Dolina V2.
No, dokładnie. Link do mapy będziecie mieli w opisie. Tanas idzie na Bizona, ja wam idę pokazać gospodarkę. I no, jak widzicie, mamy Kamaza na ruskich blachach.
Dokładnie. <laughs>
Normalnie na ruskich blachach stoi, tylko nie ma przyczepy do niego. I tak, co tu mamy? Otwieramy wrota. Widzicie, jest i przyczepa. Jest siewnik. Bardzo fajna mapka, powiem wam. Pobiegałem tak po niej chwilę. I w sumie dwa gospodarstwa są. Bardzo fajnie zrobione, chociaż ma jeszcze jakieś takie małe niedopracowania, że nie ma w niektórych budynkach drzwi itd., itd., ale to na pewno z biegiem czasu się zmieni, nie? Więc... Jak tam, Tanas?
Co to kurwa marihuana zasadzona, gościu?
Czekaj, ja chcę kupić nową przyczepę, bo... O, tą większą. Dobra. Pyk. No.
O kurwa, jaki lak.
Bo kupowałem chyba.
No, no, no.
Może dlatego tak było, wiesz?
Jop, tak jest.
Tak się coś nam przylagowało. Lecimy do sklepu. Tu widzicie, kury fajnie chodzą normalnie po drodze.
No, po drodze. Jak one narosły od razu.
Jest i sklep i widzicie, wszystko jest fajnie zrobione normalnie tutaj na tej mapce.
Normalnie, Walduś.
Mam jakiegoś tutaj...
Pasy zapiąłeś?
Tak, mam jakiegoś New Hollanda konkretnego. Tutaj ktoś mi traktorem podjechał do ten. A co tu jest?
Jezu aktora.
Dobra.
Nawet sypię to. Prawie tonę ukosiłem już.
Tak?
No.
A jaki to ma pojemność?
Za 2,5. Coś koło tego będzie.
Jak ja normalnie już jadę.
To niezły jechanka.
Normalnie jedziemy do Tanasa, bo on tam kosi normalnie.
No. Żniwa na Lubelszczyźnie.
Tu widzicie traktor też.
To pole nie należy do ciebie. No to kurwa niezłe pole.
<laughs>
Musisz kupić 19 jeszcze, Janusz.
19?
19.
Tak?
No bo nie łapię ten trigger od niej.
Czekaj.
Nie mogę dokosić. <laughs> To pole nie należy do ciebie.
<laughs> Idę do ciebie. Czekaj, gdzie ty tu masz?
Taki dziwny poczęta wiatr. No tu masz pięć.
Aha, tu no.
Kupiłeś normalnie auto?
Tak, nasze.
Już koszę normalnie.
Aha, dziwnie się nałożyło, nie?
No.
No ale jak widzicie, fajna, fajna okolica.
Jak w realu będę kosił.
No jak?
Trzeba wyciąć ładny ten.
Coś patrz, jak ten kombajn dymi.
Kurwa, jakieś gałęzie, ja pierdolę, pierdoliły się te kombajny, ale mnie zabiły.
Nie tnij drzewa.
Spokojnie, Waldemar. A gdzie masz ten traktor z przyczepą?
Na dole mi stoi, nie?
No.
No przecież i tak się nie rozłoży, bo i tak masz ten, jak tam przejadę.
Nie. Dopiero drugi raz jak będę jechał.
Mhm.
50% mam.
To powinieneś dojechać chyba do końca.
Tonę 300. No, no easy. Aż tak dobrze to nie sypie. <laughs>
Tu jak fajnie zrobiono normalnie ten. Drzewa normalnie.
Fajna mapa.
Fajna, no powiem ci, bardzo fajna mapa taka ten, dlatego tu mi podesłał Olek mapkę, bo znalazłem jakąś jedną, ale tam mi ktoś napisał, że ona jest niedopracowana. Uwaga na kury, żebym kur nie pozabijał.
<laughs> Ja, to niezłe kurki.
Tutaj normalnie, konkretnie tu mamy normalnie, tu od tyłu można wjeżdżać maszynami nawet. Widzicie tam Tanasa?
Jakiś zimny łokieć tu mam gościu.
No normalnie, jeszcze normalnie muzyka by się przydała.
<laughs> No, u mnie tam leci gościu.
A ja normalnie w traktorze mam normalnie jakiś ten.
<laughs> Przeboje kurwa lata 50.
No, no. Ale nie mam radia. Łe.
No zajebali.
Dźwigli nie, jest radio po prawej stronie, gościu.
No.
Konkretnie.
Głośniki przepalone.
No. Nie mam raz, dwa głośniki takie dupne, opie basowe chyba.
No.
Czekamy, czekamy.
Kabinki normalnie kosimy tutaj.
Ale głośny ten kombajn?
Nikt nie jedzie, słoma wyspana, można nawracać.
Skurczysyn, ale głośny. Otwórz rurę.
Lule normalnie, Walduś? Kurde, lule.
To on nie za... Łe, czekaj.
Łe.
Nie wiem, czy on nie jest za wysoki. Niewysoka przyczepa.
Za wysoka. Łe.
Łe, no. Dobra, ile masz?
No. 2 tony, jeszcze trochę do kosza.
Dobra, to tą zostawię.
Jeszcze zmień.
Mhm. Kura mi przechodzi przez drogę normalnie. Nie wiem, czy chce zginąć, czy co?
Przejedź, kurwa. Przejedź ją tam normalnie, kurwa.
Tu w budynku.
Jedziesz tą przyczepą, Walduś?
Tak, już jadę, już jadę, tylko odstawiam tą jedną, wiesz?
Tak mówiłem, że 2,5 tony wejdzie normalnie.
2,5 tony weszło?
No 2,5 prawie już jest. No trochę więcej niż 2,5. 2,5 400. 40, bo możesz. Jak to 100% Walduś.
No już musisz na mnie chwilę poczekać, bo ona jest w tym.
No, zimny łokieć, te sprawy tutaj stoję.
No, weź sobie piweczko jakieś otwórz, nie? Normalnie.
Gdzie jak padnę, kurwa, pod kombajn będę miał.
Jak padniesz pod kombajn.
Padnę w header i będę, kurwa, zmucony gościu.
Nie musiałem wysiadać, tigery działają na tej mapie tak, że możesz podjechać pod drzwi i otwierają się. To spoko. Na niektórych trzeba...
Wchodzę na bizona, zobaczę, co tam się dzieje w silniku, gościu.
Ja już jadę do ciebie. Tylko te kury mnie tutaj... Łe, łe, łe.
Wszystko gitara. Trochę tłumik spierdziały, ale to tam nic.
No, przeżyję bizon, normalnie. A coś ten New Holland słabiutki, powiem ci.
No, coś nie daje rady chyba.
No, tak go troszeczkę... Ta chyba nie za wysoka, bo drzewo mi zasłania, nie? O, dobra.
No dobrze.
Nie, jest okej.
Jak dam obroty bizonowi, to zobaczę, jak będzie sypało gościu.
Jak zasypiecie, to gościu nie uciągnie ten Holland gościu.
No chyba tak mi się wydaje coś.
<laughs> Ja pierdolę. No pod górkę ciężko.
No.
Ile tam już masz na przyczepie?
18%.
Mhm. Mi jeszcze zostało 30 w zbiorniku.
Aha. Nie, to on powinien do tej przyczepy zmieścić to.
Nie wiem, ósemka jest chyba. Zaraz sprawdzę.
Ale głośny ten bizon jak cholera.
Tak, 8 ton. Dobra, jadź, Walduś. A idzie gościu.
Idzie, ale to tutaj wyjdzie, ale tam jest większa góra, nie?
Musiałeś mu chyba ogień na tłoki dać.
No. Tu też jest. Tu też coś jest.
Jakaś gospa chyba.
Mhm. A nie wiem, czy tu się czegoś nie sprzedaje, bo my jesteśmy obok.
Chyba nie.
Chyba tak.
Chociaż nie no, chyba możliwe. Gdzieś to Walduś pojechał.
Jak ja se poleciałem tutaj, gościu, żeby se nawinąć.
Uciekaj, Walduś.
No spokojnie.
Dobra, lecimy. Na razie nie musi za mną jeździć, możesz postawić Giciosław. Może z prasą przyjechać już.
Czekaj.
Chyba że pokosić chcesz normalnie.
To daj czekaj chwilę. Nie, koś na razie bizonkiem. Koś, koś. Jest dużo pól, których ja będę kosił, gościu. To wiesz co zrobimy?
Po co? No.
Ja się tepnę, zostawię go tutaj, a tepnę się do traktora, nie?
Prasę masz jakąś? Czy nie?
Prasy nie mam. Właśnie prasę kupię i pojadę po prasę, nie?
No i Giciosław.
Normalnie. Dostaliśmy dotację unijną, to musimy wykorzystać, nie?
No 2 miliony.
No.
<laughs>
Na 4 gospodarstwa, nie?
No. Luźno.
Technologia Bell. Pyk.
Kwadratowe, nie?
Jak chcesz. Chyba że polską prasę jakąś znajdziemy może. To się polską będzie prasować.
No można znaleźć. A nie było w tym dodatku polskiej prasy? Nie, chyba nie, nie?
Chyba nie.
Właśnie, szkoda, że nie było ten. To ja wezmę kuna taką małą, wiesz.
Chyba że tak.
Malutką, a po prostu w następnym odcinku, czy tam w którymś znajdziemy wam coś ciekawego.
To nie ma czego. No. To się znajdzie.
Chyba że macie jakieś ciekawe mody na polskie sprzęty już do 17, no to piszcie linki w komentarzu, dajcie link albo coś w tym stylu, nie? Teraz chciałem wiedzieć, skąd się tu wyjeżdża. No, chyba tędy, tak.
To słupa obkosić. O, normalnie obkoszony słup.
Albo i nie. A gdzie tu się wyjeżdża?
Co się dzieje? Co się wyjeżdża?
Ty, bo jestem gdzieś na tym
Cześć, biegnę do ciebie.
i nie mam wyjazdu. Ło.
Tu chodź, ej, tu, Waldek, chodź.
Gdzie?
Tu za mną, widzisz mnie? Tu jest brama, Paweł.
Czekaj, no widzę cię.
Tu.
A, to ładnie ją ukryli, ale powiem ci, naprawdę mi się podoba ta mapka. Czekaj, bo tutaj mam ten. Muszę se podpiąć. No i widzicie, fajne, fajne maszyny, mapka jak naprawdę. Pomocnik jak? A, zakończył pracę. Jaki pomocnik?
Nie wiem, jaki pomocny gościu.
Przecież my tu nie ma...
Może przypadek klikłem H.
Aha. Czyli robił ten, robił typo.
Nie, nikt nie robił nic. Tam sobie jeździłem normalnie.
Aha, bo to jest tutaj. A, to fajnie są te gospodarstwa rozmieszczone.
No.
Powiem ci, pyk, bo wszystko tutaj jest normalnie po sąsiedzku. Kura. No, Tanasa jak zwykle widzicie tutaj. Zabłocił całą drogę.
Normalnie robię. Jakie było to, gościu? Co ty mówisz?
My kupimy tu jakąś zgrzewkę Łe! Chłopie, wywaliłbym się!
<laughs> No czemu ja się wywalałem?
Z tym obciążnikiem.
Za dużo nałożyłeś pewnie.
Nie no, obciążnik założyłem jak za duży. Był tam obciążnik, założyłem go i zjeżdżałem z górki i go przechyliło naprzód.
No to fajnie.
Ciekawe, czy on w ogóle uciągnie tą prasę. Ten Zetor. Ale powiem ci jakąś, nie wiem. Zetorki mi się podobają jak cholera.
Jest tu Sipma jakaś polska, widzę.
W modach.
A co, prasa?
No.
Ja nie widziałem jej.
Ale nie tu na serwerze, tylko w tym, na internecie.
Aha, na internecie, ty już badasz internety, mówisz.
No. Proste pole tu bizona, kurna. Zimny łokieć, tablet w ręce i lecimy.
A, to tak się robi teraz. Taka nowoczesna to już ta rola, nie? Już nie ma tak jak kiedyś, że tam herbata stała czy kawa, nie?
Nie.
I człowiek kosił, to teraz tablet już musi być, internet bezprzewodowy. Masakra. Centralnie rzuca nim jak szatanem.
To niezły szatan. Dobra, akurat tu dojechałem do przyczepy, wysypię się.
Mhm. Kurki, żebyście mi nie wpadły tu normalnie do ten.
Do prasy. <laughs>
Do prasy normalnie. Ale ładnie idzie, daje radę, powiem ci.
Bo to tam Walduś kupiłeś, poka.
Do kuna.
Oho, chyba nie daje rady. <laughs>
Nie, daje, daje. No 7 na godzinę pod górkę jedzie, no to co, źle? 8. Pewnie jakbym nie miał może tego obciążnika, to by jechał szybciej, nie?
No, prasa wymaga 86 koni, a ciągnik ma 75.
Słaby. No, no ale no to tak.
Więc jakiś tam zapas jest.
No. Tu zaczął mi pikać, rozumiesz? I ten. I wiesz, myślałem, że już pełna. O, tutaj 5 na godzinę, to trzeba z unijnych pieniędzy kupić ten, nowy traktor.
Nie no, z tamtej prasy da radę normalnie. Ta trochę za dużo może.
No za dużo, no ale też, wiesz, jakby nie było też te pola, jakbyś popatrzył tutaj,
No i op.
to nie są za małe, nie?
Takie polskie. O. I tak tu jest.
Wiesz, tutaj już teraz, jakby nie było, to ta gospodarka też teraz w Polsce to chyba tak bardziej się rozwinęła, nie? Ja tam powiem ci, że widziałem, to kurde ludzie mają naprawdę, już nie mają tak jak takich Ursusów czy co, tylko mają te sprzęty rolnicze.
No, trochę. No mają, mają. Jakaś tam dopłata jest zawsze i coś tam można kupić. Muszę się rurę schować, bo urwie. Super.
Łe. Hit.
Ciekawe ile minęłem. Łe, kurwa, nie zostawiłem żadnego znaku firmowego.
<laughs> To nie jest znak firmowy.
No, bo ten ostatnio, wiesz, taki był, na live miałem taką przygodę, że robiłem mijaki, nie? I ktoś mi mówi ten, że to już nie są Jarro mijaki, to są znaki firmowe.
Mhm.
No i tak się jakoś przyjęło, że to już nie mijak, tylko znak firmowy, nie?
To nie jest znak. No zawsze się mijaki mówi.
No wiem, no ale to w moim wykonaniu to już jest znak firmowy, nie? No bo to... <laughs>
Gdzie ty, Waldu, siedzisz?
No stoi mi na drodze, nie?
A. Postaw tam, gdzie jest ten. Gdzie sprasowałeś już.
Tata. Chcecie podjechać normalnie do góry?
Tylko on chyba nie uciągnie Walduś, nie?
Jak on hopie idzie 25 tu, gościu. O, sorry.
Patrz, Waldusia.
20, 19, 16,
<laughs> Już zwolnił. <laughs>
13.
Trochę go rozbujałeś, to wyjdzie normalnie. Jakbyś miał ruszać pod tą górkę, to ciężko by.
No.
Trzeba na mniejszym biegu.
Ale wyszedł normalnie. New Holland, no co? Kasę mamy z unijnych, no ale chcemy zakatować jeszcze maszyny, które mamy, tak?
Jop.
Ja tu do Zetorka normalnie. Aha, wysiadłem, nie? To nie będzie mi zbierał. No i widzicie, w tym samym czasie z Tanasem robimy. Tanas na tym, ja tu prasa.
No raczej. Ile tam minut już masz, Walduś?
Normalnie, no 20 dochodzi, nie?
No i giciosa.
Ty prawie skosisz, tu się to zrobi i done.
No z górki to będziesz tam zapierdzielał za 20.
No, 21 jedzie.
No.
Fajnie tu ten sub. Ło, ło.
Słup konkretny jest. Dymić fajnie dymi bizon. Tam w palnik to czarny dymasz leci.
No, powiem ci fajnie, naprawdę fajnie ten.
No i giciosów. Dobrze, te belki się nie turlają w dół, nie?
No, że zostają tak na polu jak ten, jak powinny, nie?
No. Bo się tu sturlała, to matko boską kurę by zabiła.
No raczej, a tu kurę to nawet nie wiem, czy to nasze kury, czy nie.
Kto to? Państwowe.
<laughs> Państwowe, to trzeba je brać, kurę. Jak państwowe.
Dobra, jak rolnik dopłaty, gościu.
No to widać troszkę wyżej. No i ciosów.
No to już Zetorka przymuliło trochę. No ale się Zetor nie poddaje. Dobra maszyna.
No raczej. Daszek konkretny w głowę nie grzeje. Terka nie chodzą, szkoda.
No normalnie się rozładuje nam. Jak się nie turla? Stary, belka leci na dół.
A to może ta akurat poleciała. Bo tamta jednak stoi. O kurwa, zboże pierdolę.
Patrz, jeszcze w pole wleci, no. Łe!
Ja się. <laughs> Łapę walniesz.
Nie, przeleci pole, nie dygaj. Przeleci pole.
<laughs> Oby, oby.
Łe, no, widzicie to, ludzie normalnie? Przeleci pole. Patrz.
Ja pierdolę. Poleci dalej, ty. Komuś stodołę komuś skasuje gościu.
Leci, no.
<laughs>
Zatrzymała się.
No gdzie, jak leci dalej?
Nie, leci dalej. Ło, lol.
Ja ją zatrzymam, pa. Ej, ty gościu, stój.
Stanęła? Dalej leci.
Ej. Nie chcę Walduś stanąć. Stój, Walduś. No bo stodołę rozwalisz, ty.
Ty, no fajny motyw, ty. Jednak nie takie te.
Dobra. Stoi.
Łe. Mały lag. Lag, laguś, lag.
Zatrzymałem ją. O. 90% gościu.
Ty tak ładnie ten bizon, powiem ci, bierze. Takie pole wziął na... Ile się raz rozładowywałeś?
Teraz będzie trzeci. Czyli ile to, nie wiem ile te pole ma. Gdzie już i pół, 5, 7,5 tony gdzieś tak będzie. To prawie już przyczepa osypana będzie.
Hey, wake up.
Że pod górkę stanę gościu i będzie 100%.
No.
Będzie stinks. To nie jest, że pod górkę 100%. Stój Walduś, kurwa.
A gdzie ta belka? A, tam jest.
Tam ominęła wszystko.
No. Konkretna.
Podjechać. Holendem.
No i skosisz to i będzie konkret, nie?
No.
Łe! Zahaczyłem o nią.
Kurwa, skasował belkę. Ja pierdolę. <laughs> To nie Walduś ciebie jest.
No, trzeba jakąś polską prasę, bo bez ściemy ten.
No
To jest taka trochę ona duża jest, jakby nie było. W sumie tutaj też jest dużo pól, nie? Tutaj wiesz, to albo będzie trzeba myśleć.
Mm. Powiem ci, bizon wyczyścił zboże konkret.
Mm. Ciekawe, czy ta poleci teraz gdzieś.
89%
Nie, ta się zatrzymała.
Uwaga, New Holland, zobaczymy pod górkę teraz. Stanę i zobaczymy. 9 na godzinę.
Nie, no chyba, wydaje mi się, że wyjdzie.
Ja w lusterkach widzę Waduś.
Widzisz mnie, no ja cię widzę tak normalnie, bo jadę z kamery normalnie na ty. Tak ja sobie normalnie tutaj włączę koguty, żebyś wiedział, że ja tu jadę.
To ja też włączę.
No. Koguty to podobno słyszałem, że się włącza, jak jest pełny, nie?
Jop.
A traktory to po co mają koguty? Po to, żeby ostrzegać chyba, nie?
No na drodze jak się jedzie na przykład, nie wiem, szybko.
A, to na polu nie używasz kogutów.
No raczej nie. Jak się jedzie czymś większym, to się włączy kogut. W kombajnie to podstawa. Jak się jedzie po drodze, to trzeba włączyć. Bo zawsze ten header trochę zajmuje, nie?
Mm. No tak, to wiadomo, nie? To header to... A niektóre nie mają... Nie, no te polskie to chyba nie mają żadnych wózków, nie?
Nie, raczej. Znaczy bizony tam miały jakieś. Niektóre mają, niektóre nie, no zależy, nie? Jak to tam woli.
No i popatrz, jak ładnie bizonek poradził sobie z polem.
No. Musi. Paski nie robi gościu. Musi lecieć.
No, na chleb musi zarobić.
No. Na paliwko tam musi konkretnie kręcić. Pa jak poszedł Waldemar. Gdzie osób jeszcze do góry pojadę już tutaj nie skończysz.
To z górki 19.
Chyba.
A normalnie przewidywalna prędkość UE. Do zbierania ile jest? Tyle ile ta fabryka, nie?
No raczej. Gdzieś tylko tego, no. Zależy jaka tam jest słoma, nie?
Mhm. Patrz, poleci belka za mną.
Pa, jak ona cię goni, gościu.
Pa.
<laughs> I znowu mi się w pole wpierdoli. Ja pierdolę. Nie lecę za tobą jednak. <laughs> Uważaj, uważaj.
Patrz!
O Po co ja pierdolę, mam nadzieję, że to robi teraz.
Ale ja zahamowałem, ej.
Mam nadzieję, że nie, nie chuj. Jadę prosto.
Przeleci.
<laughs>
Przeleci.
Oby.
Masakra, jakieś duchy.
Ja pierdzielę.
Co te belki się na nas tak uparły? Ło.
Ta słoma jest fajna, tylko takie dziwne te robi. W niektórych miejscach wąskie, no, wąskie takie te robi.
Animacja nich jest taka, nie? No. Mhm. W niektórych miejscach szeroko, a w niektórych jest strasznie wąsko.
Tak jest.
Pa, następna belka leci. Skąd ona się tu wzięła?
No to jest ta właśnie, co leciała. <laughs>
<laughs> To stój tu, Franco.
Ja pierdolę.
Ty, ale fajny motyw, no kurde, powiem ci, pierwszy raz się z takim czymś spotkałem.
Jakby tak w realu leciała, ja jakby się rozpędziła, ja gościu.
Ta kabela, nie? Tak w realu, nie? No stary, to normalnie.
Jak to idzie kurwa zabić, idzie gościu.
No.
Jakby w to w traktor wpadło, to gościu trochę, no trochę by jebło.
No. To też swoją wagę ma, jakby nie było, nie? Bo to sprasowane jest, nie?
No jo. Zbite to jest konkretnie, nie? To na raz to wezmę. I idzie na raz.
To też się rzuci, pa. No ła!
Ja pierdolę. To nie jest rolnik.
No, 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 nie, nie, jak ja, to moja wina jest, że one lecą?
Rolnik z pierwszego zdarzenia. <laughs>
Może belek się nie robi na takich polach, co?
Czemu nie?
No to jak one uciekają, to jak?
<laughs> To trzeba łapać, gościu. <laughs>
Nie, ta się zatrzymie, ta daleko nie poleci. No i jak widzicie, ta nas kończy.
Jak chuj, on trzeba powieść. No.
My też będziemy kończyć ten odcineczek. No i będziemy się widzieć w następnym. Jak macie jakieś fajne mody na polskie maszyny, polskie narzędzia, pisać w komentarzach, nie? No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Jak było? Rolnicy na Lubelszczyźnie, czy?
Tak, dokładnie.
No. A jak nie, to wymyślcie jakiś lepszy tytuł, żeby to był. Trzymajcie się, elo, piątka.
Elo.